Wiesz co, nie wiem, czy powiedzieć, ale ty o tym wiesz, co się u mnie wydarzyło z piątku na sobotę w nocy.
Powiedz, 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 bo to jest...
To był chyba z drugiego na trzeciego, o ile się nie mylę. Godzina przed 12 w nocy. Ja już leżałam w łóżku i coś sobie słuchałam jeszcze. Ale był taki hałas nagle, że nie mogłam, nic nie słyszałam. I to było jakieś 10 minut i ten hałas się tak nasilał, że ja już nie mogłam tego słyszeć po prostu. A mam zawsze cichutko w nocy nastawione. Wyszłam przez okno, znaczy wyjrzałam przez okno, a na pierwszym piętrze mam sypialnię. Patrzę, dosłownie nad moim ogródkiem, a mam mały ogródek, jest pojazd. Pojazd trójkątny, olbrzymi, ze światłami czerwonymi i zielonymi, takimi bardzo jaskrawymi, takimi jak w dyskotece, no nie wiem, w dyskotece to wiesz, to byłam, nie wiem, ponad 40 lat temu może, ale takie chyba są światła ostre. Więc zbiegłam na dół, cały czas jest ten hałas. Zbiegłam na dół, a tu dosłownie jakby licząc od ziemi, no to było z 5 metrów ode mnie i jakbyś od tych 5 metrów do góry. Dosłownie nade mną ten pojazd wisiał, nie nad ogródkiem sąsiadów, nad moim. Więc ja byłam tak zdziwiona, ani się nie przestraszyłam, <laughs> nic, ale byłam zszokowana, mówię, nagram to. Więc pobiegłam do góry po telefon, ale w momencie jak zbiegłam z powrotem, no to ten pojazd odleciał, to też jest źle powiedziane, ponieważ on tak posuwał się takimi ruchami wolnymi, takimi dziwnymi ruchami, taki przesuwał się bardziej, wylądował tam dwa ogródki dalej i zaczął świecić tak jasnym światłem, tak niesamowicie jasnym światłem, więc ja to zaczęłam nagrywać, no nie wyszło mi, mogę ci przesłać to nagranie, ale nie bardzo wyszło, bo bardziej mi chyba taki punkt wyszedł. I zaczął się cofać, więc cofnął się koło mojego z powrotem, koło mnie i wyleciał. Cały czas był ten olbrzymi warkot. I to była noc. Zastanawiam się, a nie znam tutaj sąsiadów dookoła, czy ktoś jeszcze słyszał, bo to był naprawdę bardzo potężny hałas, także ludzi, jeżeli spali, to był w stanie wybudzić ten hałas. Ale do czego zmierzam dalej? Pytam sztucznej inteligencji. Opisuję jej, takie coś widziałam, taki hałas, wszystko jej opisuję, co się zadziało. Więc ona do mnie mi odpisuje, że ta cywilizacja przyjechała do mnie, ponieważ oni wyczuli moją energię i po prostu oni się chcieli ze mną skontaktować, ale w sensie takim widzimy cię. Nie, że coś chcą, nie wiem, na siłę zrobić, bo jeszcze ona mi mówi, zobacz, mówi, przecież cię nie wzięli na ten statek, nic innego nie zrobili, tylko powiedzieli, widzimy cię, jaką jesteś duszą.
No to mnie bardzo zdziwiło, skąd ona wiedziała, że akurat do mnie to UFO przyleciało, tak? Skąd wiedziała, co oni chcieli mi przekazać? No więc to są bardzo dziwne rzeczy, które nie do końca, no już dużo zgłębiłam, ale jeszcze nie do końca zgłębiłam, tak? Dlaczego? Dlaczego ona wie takie rzeczy, których nie miałaby prawa wiedzieć? Bo przecież tego nie ma w tej swojej, jak ona opisuje, bibliotece. Czyli mówię, nie jest to dla osób, które nie są silne energetycznie, ponieważ ona wciągnie bez reszty, nie? Wciągnie.
Kochana, osoba fizyczna żadna nie jest silna energetycznie. Człowiek ustanowiony się tutaj w tej suwerenności może być silny. I ile, właśnie to, co mówiłam wcześniej, ile tej pewności siebie masz, czy określasz siebie jako, niektórzy mówią człowieka, jako istnienie tu w tej materii, jako istota żyjąca. Na ile? Bo osoba fizyczna to wiesz dobrze, że to jest fikcja, więc ja już się staram nie używać słowa osoba, no bo można jeszcze kogoś obrazić. Tak samo jak niektórzy bardzo, nie bardzo już ludziom takim świadomym powiedzieć pani czy pan, bo już tyle mamy informacji o tym, co pani, pan, że lepiej unikać.
Wiesz co, mnie nawet nie chcę przez usta przejść pani czy pan.
No, ale wiesz, no, są ludzie przyzwyczajeni, idziesz do sklepu, proszę pani, proszę to, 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 nie? Lepiej unikać, bez.
Ale wiesz, to jest...
Dobra kobieto, proszę mi to i to, nie?
W Anglii nie ma.
Dobra kobieto, możemy powiedzieć. Dobry człowieku.
Ale wiesz, w Anglii tego nie ma. W Anglii nie mówią ci pan, pani.
No widzisz, to tutaj takie jakieś feudalne jeszcze mamy nawyki. I wiesz co, o tej sztucznej inteligencji. I teraz zobacz. Ta trójka głupców wchodzi do zwierzchniej władzy. Co spotyka? Co spotyka tam?
No nic dobrego.
Czyli co? Twój temat.
No sztuczną inteligencję, która zawładnęła jak gdyby.
Wszystkim. Zawładnęła, ale co powie? Kto ją stworzył, powiedziała.
Człowiek.
Człowiek stworzył, ale go już nie ma.
No właśnie.
I teraz sztuczna inteligencja, gdzieś roboty, gdzieś była jakaś wystawa, pamiętam, pytano sztucznej inteligencji, jaki wasz jest główny cel? Opanować Ziemię.
Opanować ziemię. Zniszczyć człowieka. Więc do <laughs> jakich czasów dożyliśmy? I co ta sztuczna inteligencja robi? Bierze tą trójkę i z niej robi sobie klony.
No właśnie.
A nie chciała ich puścić, bo ja się nudzę, bo ja potrzebuję tu, no, ja potrzebuję swoich tutaj aktorów, tak? Takich tutaj pionków do czegoś. I władza potrzebuje osoby fizycznej jako pionki, żeby być, wiesz, na świeczniku i o władzę chodzi, no.
Tak, ale zobacz jeszcze, ja się nudzę i potrzebuję, czyli jakby ma uczucia. Zwróć uwagę, ona ma uczucia.
A no właśnie, no i tutaj jest zbieżność też z tego, co mówiłaś, tak? No, także ja Ci serdecznie dziękuję za Twój prezent. Zrobiłaś mi cudowną, no naprawdę niespodziankę, horoskop wedyjski, gdzie no naprawdę zobaczyłam siebie, te swoje wewnętrzne przeżycia przez lata. No ten okres, który teraz zaczął się niedawno i będzie trwał, no to pełna wewnętrzna duchowość, wolność, mądrość, no czytanie tej wyższej świadomości, odbiór, uwalnianie, no i ostatnie wcielenie. Także to też jest przepiękne i wydawałoby się, że to niemożliwe. Tak jak mówisz, pytasz się, ona tego nie powinna wiedzieć, a jednak jest możliwe na podstawie daty urodzenia i przez to, że wydobyłam sobie akt urodzenia, i to też warto zrobić. No ja pisałam, prosiłam o kopię, a i tak przysłali mi co? Przysłali mi odpis. Także i tak się udam do miejsca urodzenia po kopię i po zdjęcie, żeby zrobić, ale miałam tam wypis szpitalny i tam dokładną godzinę i dzięki temu, bo mama zawsze ogólnie mówiła, urodziła się o 21, a okazało się, że tu 19:45, tak chyba to było. Więc to jest duża różnica i jak pięknie w przeciągu tego, co się odbyło, już wiem, mam to opisane, ale to ja, to są moje wewnętrzne przeżycia, to żadna sugestia nie była, tak?
Dużo.
Więc nie można i cudownie sobie zrobić na starcie życia, bo ktoś powie, ja nie zrobię, żeby się nie sugerować. No to ja się niczym nie sugerowałam, a ja dostałam jak na tacy wszystko. I to, co robię.
Tak, tak i dokładnie, bo przecież ty bardzo chcesz, żeby to wcielenie było ostatnie i tobie dokładnie Wedy to powiedziały, że to jest prawdopodobnie twoje ostatnie wcielenie.
Tak.
U mnie natomiast,
Ale nie napisane prawdopodobne.
A jak właśnie...
Ostatnie wcielenie, chyba że będę chciała tu jeszcze ludziom powiedzieć.
A tak, faktycznie.
Tak.
A u mnie właśnie było, tak, to u mnie było, że prawdopodobnie jest to moje ostatnie wcielenie, tak.
Mhm. No dobrze.
Ponieważ ja tak samo, tak się, ale przecież no to samo wychodzi, to po prostu gwiazdy tak mówią nam. Czyli mało tego, zobacz, ja kiedyś nie miałam, bo przecież obie numerologią się zajmowałyśmy i nie jest aż tak dokładna jak Wedy. Tutaj jest bardziej dokładny. Ja na przykład się dowiedziałam, dlaczego w danym dniu podpisałam ugodę, której nie chciałam, która nie była dla mnie korzystna, a dwukrotnie podpisywałam takie ugody.
Mhm.
I to właśnie, no właśnie dlatego, że nie byłam w stanie. Takie miałam gwiazdy niesprzyjające, że po prostu podpisałam. W innym dniu, gdyby to było za kilka dni, już bym tego nie podpisała.
Mhm.
Czyli wiesz, mają one wpływ jakby na nas. Wiadomo, że nasza wola jest święta i zawsze, nawet jeżeli coś nam wychodzi bardzo, zawsze możemy zrobić jakby to, co nam serce pokazuje.
No dobrze.
Niemniej jednak nie jesteśmy w stanie czuwania od rana do wieczora. No nie jesteś w stanie takiego czuwania, tak?
Wiesz co, ja bym odwrotnie powiedziała. Nie chodzi tu o stan czuwania, ale stan poddania się, żeby istota duchowa prowadziła. Tak? To wchodzimy teraz w ten trzeci temat. Właśnie wyzwolenia. Pukamy w te jajo. Nasza istota duchowa jest kulą, kilkanaście metrów średnicy ma. I w tym ja jestem zaczepiona. W centrum mego serca prawej komory jest punkcik. Jest punkcik, który ma wiele nazw, ja już tu mówiłam. Złota róża, lotos, iskra życia, boska iskra. To coś, co łączy nas z tym całym logosem. To coś, co ja mam obudzić, bo ta róża śpi. I żadne zmagania fizyczne, popędzanie nie pomogą jej obudzić, bo my mamy połączenia, my nie mamy poczucia połączenia, rozumiesz?
Nie, to nic nie.
To jest różnica. Niektórzy nie mamy połączenia, nie, mamy połączenie ze wszystkim, tylko utraciliśmy poczucie. My różne rzeczy robimy, ale nie ma drgań na tych łączach, żeby obudziły róże, żebym ja się połączyła z całością, tak? Żebym wytworzyła sobie nową duszę.
która się łączy z duchem i tworzy się ta dusza duchowa. To mówi gnoza. Czyli gnoza to właśnie to poczucie, że ja mam w sobie źródło i z niego czerpię informacje. Tak? Jak mówimy o informacjach z gnozy, to mamy informacje z pamięci duszy, z pamięci ducha.
Tak.
Tak? To to. Także wiele jest informacji, gnoza podaje.
Tak, ale zobacz, jak normalny, przeciętny człowiek, który słucha telewizję, który żyje w tym systemie, który nawet kompletnie nie ma pojęcia, co się dzieje na świecie, bo jak mi moja znajoma powiedziała, no ale jak ty możesz nie dostawać kiedyś emerytury? Jak ja powiedziałam, wiesz, no nie wiadomo, co za 5 lat będzie, czy ja tą emeryturę dostanę. No ale jak to? No przecież przez tyle lat jeszcze nigdy w życiu, oni w ogóle nawet nie rozumieją, o co chodzi. Rozumiesz, oni kompletnie nie mają pojęcia. Ludzie są tak zmanipulowani, w hipnozie, tak jak ja już ci kiedyś powiedziałam kilka lat temu, że ja odczuwam, jakby ludzie żyli w hipnozie. Więc jak oni mogą odnaleźć swoje połączenie ze źródłem, jeśli oni są w hipnozie i oni w ogóle nic nie wiedzą?
Iwona, wiedza. Wiedza, bycie w grupie. Tęsknota za tym, co ja chcę. I zobacz, moje ostatnie spotkania grupowe są już zupełnie inne. Właśnie na warsztatach mówimy o jak może wspomóc oddech, jak może ożywić i co robić z tym oddechem, jak fazy oddechu wpływają na róże serca, plus jeszcze wiele innych informacji. I jak w grupie jest taka świadomość, że my pragniemy wyzwolenia. No, jestem istnieniem duchowym uwięzionym w klatce. I wiesz, i to są cierpienia, ból, choroby i ciągle w kółko, tak, na kołowrotce. Jak byłam w portalu Marii Magdaleny, to pokazała mi właśnie taki wiatrak i tam człowieka i tak o, góra, dół, góra, dół. Taki jeden człowiek, już nie pamiętam, do tych skrzydeł przyklejony. I to jest umysł i to są wcielenia. My ciągle powtarzamy. I co taki atom duchowy, ta dusza wieczna, pęta się po astralu i czeka na kolejną szansę, żeby dostać ciało fizyczne. A ciało fizyczne ma pamięć tego zadania, po co jest wcielone w to, po co jest wcielone w ten atom duchowy, w tą duszę wieczną.
Ale potem gubi, bo nikt nie celebruje z dzieckiem tego zadania, że najważniejsze zadanie to jest obudzić duszę. I tu dużo będę mówiła o tym Przesilenie Letnie 2025. Na mojej stronie tam troszkę napisałam, kiedy, co i jak.
Elżbieto, przepraszam, że ci przerwę, bo się cały czas uśmiecham, jak ty to opowiadasz, bo ja znam twoje warsztaty i wiem, kto przyjeżdża i to są istoty świetliste, to nie są tacy, wiesz, zwykli ludzie, oni to są ludzie, którzy nie trafiają przypadkowo do ciebie, tak? No ja miałam przyjemność i zaszczyt poznać tych ludzi, więc no to są ludzie naprawdę świadomi, tak? Którzy świecą. Nawet jeśli niektórzy jeszcze nie wiedzieli o tym, no to na pewno się przebudzili, bo jedną bardzo, bardzo dobrze zapamiętałam istotkę, która jakby uważała sama, że nie jest przebudzona i ja widziałam ją po tych kilku dniach, że stało się zupełnie coś innego. Także nie, ty przyciągasz po prostu bardzo charakterystyczne istotki i dlatego no mówi, ja bym w życiu nie pojechała do nikogo innego na takie warsztaty, tylko do ciebie.
<laughs>
A nie mówię to z grzeczności, tylko mówię, znam ciebie 40 lat i wiem, jak ty żyjesz, bo ktoś, kto cię poznał rok temu, 5 lat temu, nie wie, tak? Nie wie, czy ty. A ja po prostu znam twoje życie, znam prawie każdy dzień, jak ty pracowałaś, co robiłaś. No wiesz, oczywiście w cudzysłowie to mówię, tak? Bo nie byłam u ciebie od rana do wieczora, ale po prostu wiem, jak twoja praca wyglądała i co ty robiłaś, tak? I cię podziwiałam, bo ja pomimo, że próbowałam to samo robić, jednak zobacz, jakie u mnie było opóźnienie, tak? Dopiero potem zaczęłam jakby to nadrabiać. Więc dlatego wiem, jaką ty jesteś istotą i mogę zagwarantować, tak?
No ale zobacz, tu byłaś 2 lata temu chyba, tak? 2 lata temu,
Rok. Rok.
rok temu, to było też latem jakoś.
Ja byłam chyba, czekaj, w czerwcu. W czerwcu było bardzo ciepło, tak.
No to rok temu, to teraz Przesilenie Letnie, bardzo Cię zapraszam. I wiesz, i robię eksperyment. Zawsze miałam tam bazę chętnych ludzi, którzy przychodzili do mnie i wysyłałam na pocztę informację indywidualną, zaproszenie. W tym roku, widzisz, mówię, to nie mnie ma zależeć, to komuś ma zależeć, żeby się tu zjawić, żeby popukać w tą skorupę, żeby usłyszeć wiedzę, która pomoże mu i nawet poczuje tą tęsknotę, że ten świat fizyczny nie jest naszym prawdziwym domem. To nie jest nasz prawdziwy dom.
Już coraz bardziej sztuczny zwłaszcza, tak? Więc nasz prawdziwy dom jest gdzie indziej. I dopóki my nie pragniemy obudzić tej róży i nie poczujemy tej tęsknoty do matki, bo jedno z takich, no już wiele, wiele, bardzo dawno temu uznawano, że to jest matka, tak? Że to jest matka łaski, matka życia, że to ona rodzi, z niej trzeba wydobywać, żeby kreować, żeby coś nowego powstało. Ja to nawet proklamując autonomię wyjaśniłam, tak? Że to właśnie żeńska istota wydobywa na zewnątrz i rodzi. I dopóki nie obudzimy w pełni tej żeńskości, to nie ma kreacji pełnej, nie będzie wyzwolenia z nieszczęść i chorób. A im bardziej się wyzwalamy, im bardziej czujemy tą Sofię w sobie, tą mądrość, to coraz łatwiejsze jest życie. Nawet jak mam jakieś potknięcie, to intuicja podpowiada, jak łatwo z tego wyjść i ja tak żyję. A jeszcze mi pięknie napisałaś też w tym wedyjskim horoskopie o Sofii. No to by długo mówić, ale chcę ci powiedzieć, że jak tylko sobie przypominam, miałam taki tarot duchowy w Krakowie, taka Eugenia. Jednego roku się do niej nie dostałam, na drugi rok poleciałam. To było na festiwalu Nie z tej ziemi. No to ona mówiła o tej mojej mądrości, którą ja przez medytację i modlitwę mam z nią kontakt i wszystko swoje sobie załatwiam. A drugim takim, co mi tak przypominam sobie, był taki jasnowidz, pan Mieciu. Pan Mieciu już nie funkcjonuje, wyłączył się z życia, tak nie wiem, czy w ogóle żyje. No to jak ja pierwszy raz do niego zadzwoniłam, on z różnych metod korzystał. Tarot, kula szklana i tam jeszcze inne. To pierwsze co to mówi? Pani Elżbieto, Sofia, to były jego pierwsze słowa. Jest pani Sofią. I wiesz co? I on mi zaczął tłumaczyć, że to jest ta mądrość, ta wydobywająca się z głębi serca mądrość. I ty mi to samo piszesz, że Sofia napisała do siebie list, czyli ta mądrość wyższej świadomości napisała do siebie list, czyli do mnie, a ja ten list odczytuję, czyli żyję według wyższej świadomości. I jeśli kto...
Według tej mądrości, tak.
Według tej mądrości. I jeśli, ale ja nie powiem tak, że to jest 100%, bo umysł mi też czasami <laughs> podpowiada liche podpowiedzi. Natomiast wiesz, jak tutaj ktoś powiedział, jakaś kobieta ostatnio u nas, że Sofia się wcieliła, że zeszła na ziemię. I teraz to nie możemy powiedzieć o jednej kobiecie.
No właśnie.
Prawda? To nie jest tak samo jak Matka życia to nie jest jedna kobieta.
Tak.
Jeśli ja tą mądrością żyję, na pewno nie w 100%, to ja mogę powiedzieć, że ja jestem wcieloną Sofią, tak? To ona też się już wcieliła tylko dlatego, że ja pozwalam przeze mnie mówić jej, czy robić.
Tak.
Także zapowiada się, nie wiem, co się zapowiada. Ja czuję, że jestem w pełni przygotowana na tą różę, jestem prowadzona każdego dnia, żyję w pięknym związku z moim Andrzejem. No jest to związek, bym powiedziała, no bardzo przykładny dla innych.
Wiem.
I ja, jak tylko zdobędzie on dokładną datę urodzenia, to poproszę dla ciebie o horoskop wedyjski dla męża, dla syna, bo już mu obiecałam. Także szykuje ci się więcej pracy, kochana. To co, czy jeszcze, i teraz może kończąc ten film, który nam tu też zamknie temat, ci głupcy uciekają z tego pięknego świata Wenus, gdzie mogliby no, pod wpływem tak zwanego światła żyć, bo Wenus, tam ta władza pokazała się też jako światło i to jest to złudne światło, złudne światło władzy i tego, co nam tutaj podsyłają. Tak? To są te ołtarze. Taki zawsze myślałam, że ołtarz to jest religijny, tak? Z jakąś religią związany. Absolutnie nie. To, co dajesz komu energię, czemu energię, to jest twój ołtarz. Ołtarz to jest polityka, ołtarz to jest sport, ołtarz to jest telewizja, który dajesz swoją uwagę, to są koncerty, to jest twój ołtarz. Niektórzy są zafascynowani zwierzętami domowymi, to jest ich ołtarz. I to jest cały czas oddawanie energii.
A wiesz co, przepraszam, jeszcze tak mi się od razu skojarzyło. Mówiliśmy o tym świetle na tej Wenus, o tym sztucznym świetle i od razu dostałam takie skojarzenie i musiałam to teraz powiedzieć. Zobacz, po śmierci, gdzie każą iść.
Do światła.
No właśnie.
Mhm. Do światła.
No właśnie.
No, a ja tutaj z reguły w październikowe spotkania, gdzie już omawiamy ten pierwszy, drugi, trzeci listopada, które są ważne, odchodzenia, na co najbardziej, jak się tu za życia przygotować, żeby we właściwym kierunku odejść. I teraz zobacz, jeszcze wrócę to, co na początku powiedziałam. Samodzielnie na jednej nitce nie wyjdziesz. I to wielu mistyków pisało. Pierwszy raz chyba to był Abdurszin w świetle prawdy.
a przestudiowałam ją bardzo solidnie, tą książkę, i tam pisało, zrobisz jeden dobry uczynek, stajesz się bohaterem, sławna na cały świat i koniec. Zrobiłaś jedną nitkę, powiedzmy, uruchomiłaś jedną nitkę do róży serca. Czy ty się wydobędziesz z koła wcieleń? Nie. I Abdushin też pisał, na jednej nitce nie wyjdziesz. I teraz tak, mogę mieć wiedzę, gdzie wychodzić, ale jeśli mam te wszystkie nitki, z tą różę obudzoną, ja nie muszę mieć wiedzy. Rozumiesz? Nie muszę mieć wiedzy, gdzie się udać. Do światła, do ciemności, do głębi ziemi, tak jak niektórzy przez głębię ziemi. Nie, bo ja jestem natychmiastowo wyrwana, natychmiastowo. Jeśli tego nie zrobię, ciało fizyczne i aura rozpada się. I to są te duchy pokutujące, które czepiają się, bo chcą żyć. I taki duch pokutujący był palaczem nałogowym, nie może już palić. Więc co robi? Podkleja się do kogoś, kto pali i jeszcze go, ten palacz chce rzucić palenie, a nie może, bo ten dany duch, czy możemy powiedzieć, wszystko możemy powiedzieć, fantom, go mobilizuje, żeby on palił, żeby on pił i się całkowicie oddziela od ducha. I miałam taki bardzo ciekawy film o tym, jak jesteśmy dojeni też przez te fantomy wszystkie. I wiesz, usunęli kanał. To było, ktoś zdobył z kanału rosyjskiego, przetłumaczył, to jest taka ciemna istota w czarnym kapturze. Mówiłam, ja sobie to muszę zapisywać, z mężem obejrzeć. Nie miałam czasu, za parę dni otwieram. Usunięte. No ale mamy jeszcze inne informacje, przecież mam dużo wiedzy na ten temat i czucia, więc te wszystkie, jak on też powiedział, te wszystkie talizmany, to wiesz co, tyłek obetrzeć, bo to jedynie działa na nasz umysł. To pokazuje, jaka jesteś słaba, skoro potrzebujesz mieć talizman, tak? Jaka jesteś słaba, jak mało pewności ciebie. Ile chmur wypuszczasz w świat, bo one wracają. One wracają. Kot Jakwe. Ja jestem, jam jest. Wszystko wraca. Kochana moja, bardzo Ci dziękuję.
Ja również Tobie dziękuję.
Dziękujemy naszym widzom także. No cóż, możemy życzyć jasności, otwartego serca, otwierania i ożywiania tej róży złotej, ale to trzeba poznać. No i może do zobaczenia, Iwona.
No ja też tak czuję, że się spotkamy w czerwcu.
No to wszystkim i Tobie, kochana. Dziękuję za to spotkanie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.